W górę i w dół, w górę i w dół. Kufel trzymany w twojej dłoni za nic nie chciał być czystszy niż przed poprzednim polerowaniem. I jeszcze poprzednim, a powinien.
Ech, cholera, ten kufel się już chyba nigdy nie doczyści. Wygląda jak obrzygany. Co za paskudztwo zostawiło taką plamę.
Podrapałeś się po głowie, mydliny spłynęły ci ponad garstku do oczu. Machinalnie zmrużyłeś spieczone powieki.
Dwa kufle mrocznego paladyna.
Jakiś jegomość zbliżył się bezszelestnie do szynkwasu.
I tak, tak, naturalnie już służę.
Facet nieco cię wystraszył, a przecież nie tak łatwo było cię zaskoczyć.
Słyszałem, że dobre macie tu piwo.
Usiadł na zydlu przed blatem i zdjął kaptur.
A prawda, nawet i bardzo dobre.
Z przyzwyczajenia spojrzałeś na twarz klienta. Mężczyzna odwzajemnił spojrzenie, świdrując cię na wskroś ciemno-orzechowymi oczami, w których mignęły dwa diabełki, gdy uniósł głowę. Po plecach przeszedł ci dreszcz, a ręce nalewające piwo zatrzęsły się i rozlały nieco alkoholu po podłodze. Nieznajomy zauważył to i uśmiechnął się przyjaźnie.
Spokojnie, mam złoto.
Ależ to widać na pierwszy rzut oka, że szanowny pan i bywały. I majętny.
Dużo widzisz, karczmarzu, dużo i bardzo trafnie.
Diabełki fiknęły kozła.
Przyznaję, zdarzyło mi się sporo podróżować. A teraz ciekawość świata zaprowadziła mnie tu, na Archolos. Do stolicy wina i kultury, muzyki i...
I piwa!
Starszy mężczyzna w nieco podartym ubraniu przerwał mu i dosiadł się do bywałego podróżnika, widząc, że ten ma przed sobą dwa razy więcej kufli pełnych spienionego trunku niż ust, do których owe kufle mógłby przyłożyć. Znałeś tego staruszka? To był nikt inny jak Garin, twój stały klient i pracownik tutejszej stoczni. Chociaż trzeba było przyznać, że wyglądał na nieco wczorajszego.
I piwa. Prawda, swoją drogą. Przypomniało mi się, że mam dziś ważne spotkanie. I nie chciałbym pojawić się na nim pijany. A że dobrego piwa szkoda marnować. Może zechciałby szanowny pan mi z nim pomóc?
Nieznajomy podsunął Garinowi kufel, nie czekając odpowiedzi.
No, skoro tak stawiasz, pan sprawę nie odmówię.
Chwycił kufel i pociągnął solidny łyk. Westchnął z nieukrywaną przyjemnością.
A, od razu jakoś ten łeb mniej boli. Dobrze mówią, czym się strułeś, tym się lecz. Bardziej życiowego przysłowia chyba, żem nigdy nie słyszał.
Przyglądałeś się pijącym, a raczej pijącemu, bo hojny nieznajomy nie upił jeszcze ani jednego łyczka. Czekałeś na rozwój sytuacji jak zahipnotyzowany. Nawet zapomniałeś o kuflu, który czekał na dalsze polerowanie.
Ale
Garin nagle się wyprostował.
gdzie są moje maniery?
Pan taki dobry dla mnie, a ja ani me, ani b. Garin jestem.
Spróbował kiwnąć głową, ale czkawka uniemożliwiła mu pochylenie głowy, która zabawnie podskoczyła. Mężczyzna o orzechowym spojrzeniu odkiwnął, ale nie przedstawił się.
Z tego co prawda niechcący, ale podsłuchałem. To pan nie tutejszy. Przyjezdny znaczy się.
Zgadza się. Konkretnie przypłynąłem z Khorinis.
Uprzedził kolejne pytanie Garina.
Aj, paskudnie mi się ta nazwa kojarzy. Tyle już lat. A dalej w pamięci górnicza dolina i bariera. Ale miasto z pewnością cudowne, wspaniałe, skoro tacy przyjaźni ludzie się stamtąd wywodzą.
Podróżnik uśmiechnął się, jakby nieco zawstydzony uprzejmością z ust portowego pijaczka.
Co pana kochanego w ogóle tu sprowadza w nasze strony? Boże, piwo to jedno, ale napić to się u was też chyba można, nie?
Interesy. Szansa na rozwinięcie skrzydeł.
A, rozumiem. Przepraszam, że zapytam, ale ciekawość. Coś ze statkami? Bo wiesz pan, ja szkutnik jestem. Jak coś ze statkami, to chętnie za kilka monet pomogę się dogadać choćby i z samym Lorenzo.
Dziękuję za hojność, ale niestety nic związanego z morzem. Natomiast co do dogadywania się chyba, może mi pan pomóc.
Naprawdę? Ja?
Garin aż opluł się piwem.
Wieczorem mam umówione spotkanie z tutejszym. Ech, wyleciało mi to słowo z głowy. Jakby lichwiarzem, ale nie do końca.
Lichwiarzem? Tfu!
Splunąłeś na dźwięk tego przeklętego słowa.
W Archolos nie ma żadnych lichwiarzy, już nie dzięki Bogom.
Proszę o wybaczenie pomyłki. Po prostu nie mogę znaleźć właściwego słowa. W każdym razie chodzi mi o Folkarda. Słyszeliście o nim, panowie?
Zwrócił się do was obu, przypominając sobie o twojej obecności.
Pana Folkarda? Naszego dobrodzieja!
Ożywił się Garin.
Pewno, że znamy. Kto go tu nie zna? Chyba szczury w kanałach, hehe.
O, w takim razie dobrze trafiłem. Więc chciałbym zapytać, zanim się z nim spotkam. Kim jest Folkard?
Podróżnik z Khorinis znów skupił swoją uwagę na staruszku.
Pan Folkard to jest złoty człowiek. Dobrze pamiętam czas, jak tu przypłynął. Ech, minęło już prawie 15 lat. Ej, starzeje się człowiek, starzeje. Ale już, już przechodzę do rzeczy. Sprowadził się tu do nas zza morza, zupełnie jak pan. Tyle tylko, bez obrazy oczywiście. Od niego biło jednak coś więcej. Aż czuć było, że ten człowiek coś tu osiągnie. A serducho to ma dobre. Jak sam Innos chyba. Zobaczył, że Roderich dwoi się i troi, żeby podnieść to miasto z popiołów. Wspomnę jeszcze, że to było no tak z pół roku po bitwie o miasto. No, ale zobaczył, jak tu się trudzimy wszyscy.
To sypnął złotem, że hej. Ja nawet nie wiem, w jakie to sumy szło, ale dziesiątki, panie, dziesiątki tysięcy monet od tak, o.
Stryknął palcami.
Tak po prostu dał, z dobrego serca.
I nie chciał niczego w zamian?
Podróżnik zaciekawił się.
Nie, gdzie czegoś w zamian, że interesowy niby to. Nie, absolutnie nie ma mowy o czymś takim. Jedynie tylko poprosił o możliwość zamieszkania w mieście. Taki to dobry człowiek. Wyłożył tyle i jeszcze grzecznie zapytał, czy go przyjmiemy.
I przyjęliście.
Dokończył za rozemocjonowanego staruszka.
I przyjęliśmy, prawda. Ale że nie chciał nic w zamian, to jeszcze za ziemię w mieście zapłacił i to nie byle jaki grosz, oj nie. Znowu sypnął dziesiątkami tysięcy i wykupił grunt, na którym stały zgliszcza domu tego tfu zdrajcy, Volkera.
Ty również splunąłeś, słysząc wyklęte imię.
Dom tego mordercy zrównał z ziemią, jak należało już wcześniej zrobić, i zaczął stawiać swoje. A postawił taką budowlę, że klękajcie narody. Ale może jeszcze powiem trochę, co robił, jak budowa trwała, bo pan Folkard na laurach nie osiadł, co to to nie. To piwo, co pijemy, weźmy na przykład. To też zasługa pana Folkarda w sporej mierze. Znaczy niedosłownie, bo piwo waży nasz kochany Tomas. Ale pan Folkard się z nim dogadał. Zobaczył, że chłopak piwo kocha bardziej niż nie jeden chłop swoją babę, to wyłożył znowu pokaźną sumkę i postawił mu browar taki, że calutki świat mógł poznać to cudo, jakim się tu raczymy.
Upił łyk z kufla.
Tomas dzięki niemu przeniósł się z tej swojej małej chatki przy targu na dzielnicę rzemieślniczą, jak kiedyś w takiej alejce stała kuźnia Odgara i warsztat Ciesi Davisa. Oświeć zadano się nad ich duszami. To teraz tam stoi browar Tomasa i magazyny i wszystko, co tam chłopak potrzebuje do produkcji tego wspaniałego piwa. Ale nie tylko Tomasowi pomógł, jeszcze Ricie i synom Valeriowi.
Wybaczy pan, że przerwę, ale moglibyśmy wrócić do tego budynku, który stawiał. Zaciekawił mnie.
Podróżnik przerwał Garinowi, który zaczynał recytować całą litanię pochwalną.
Jasne, już mówię, nie ma sprawy. No więc ten swój dom budował jakoś tak z rok. Potem się okazało, że to nie dom, tylko bardziej jak urząd. No, bankiem to nazwał w każdym razie. Pan Folkard mieszka w tym całym banku. Na pięterku ma wydzielone mieszkanie i biuro przestronne. Nie, wiem, bo byłem.
Napuszył się dumny z siebie.
Pan Folkard z dobrego serca pomaga każdemu, nawet prostym ludziom jak ja. Jak mi kuzyn zachorował i za medyka trzeba było sporo łożyć, To poprosiłem go o wsparcie i z uśmiechem na ustach wręczył mi pękaty mieszek. Ze 300 monet tam było i powiedział mi, pamiętam jakby to wczoraj było. Powiedział, żebym się nie martwił procentem, tylko żebym mu oddał tyle, ile wziąłem i wtedy, kiedy będę mógł.
Bardzo szlachetne.
Wtrącił ten o orzechowym spojrzeniu.
Prawda? No, żeby nie skłamać, to nie zawsze pożycza bez procentu. Prawie w ogóle nawet. Ale procent prosi bardzo niski i korzystny, a ze spłatą jest cierpliwy i zgadza się rozkładać płatność na raty.
To jak zarabia na tym swoim banku?
Och, dobry panie, to już wykracza poza moje pojęcie niestety. Gdzie ja tam się znam na tym? Wiem tylko, że bogaci ludzie lubią trzymać u niego swój majątek, bo jakieś korzyści z tego mają, czy coś takiego. On sam za to pomaga handlarzom drobnym, winnice wspiera, a potem jakieś zyski pewno z tego ma.
Widać, że kochacie go w tym mieście.
Nieznajomy zmienił temat.
Co nieco już słyszałem, jak się teraz u was sprawy toczą. Ponoć zaszedł bardzo wysoko.
No jak tu nie kochać? Więcej robi niż rodzony ojciec. A to, że zaszedł, to prawda oczywiście. Dobrześ pan słyszał. Jak te 4 lata temu król na kontynencie dostawał po dupie, to wiadomo. Myśmy nie głupi. I nie uśmiechało się nikomu iść na dno za Myrtaną, jak ten przysłowiowy kapitan, co ze swoją krypą tonie. Dogadali się nasi między sobą. Odeszliśmy od Myrtany. Teraz na swoje pracujemy i jest w porządku. A pan Folkard, bo pewnie zaraz pan byś zapytał o niego. On został jednym z tych całych regentów. Rządzą wyspą w 7 chłopa i niby każdy kogo innego reprezentuje, ale ja tam swoje wiem. Powiedzieć panu szczerze?
Garin zagrał pauzą. Nieznajomy kiwnął twierdząco.
Powiem panu, że poza naszym kochanym panem Folkardem, to z tej siódemki każdy prędzej swojej skóry pilnuje i swojego nosa patrzy. A dopiero potem cudzych problemów. Zwłaszcza problemów takich ludzi jak ja.
Zapadła chwila ciszy. Garin jakby zbierał słowa, żeby coś jeszcze powiedzieć, ale podróżnik poruszył się i przerwał.
Dziękuję. Tyle chciałem wiedzieć.
Diabełki znów zamigotały w orzechowych oczach podróżnika. Fiknęły koziołka i zniknęły. Nieznajomy z Khorinis wstał, położył na blacie garść złotych monet i naciągając na głowę kaptur, wyszedł pospiesznie. Podniosłeś z blatu monety. Było tego ze 20 sztuk złota. Jak za 4 piwa, a nie 2, ale tobie to nie przeszkadzało.
Ale że piwa nie dopił?
Garin wyrwał cię z zamyślenia, kim był ten tajemniczy jegomość.
Trudno, jego strata.
Staruszek zgramolił się z krzesła i nieco chwiejnym krokiem, uważając, by nie rozlać darmowego trunku, ruszył do stołu na uboczu. A ty znów zacząłeś polerować ten sam kufel, z nadzieją, że tym razem puści.